Dobry wieczór Państwu. Dobry wieczór Państwu. Kuba Wojewodzki, kłaniam się serdecznie. Moi drodzy, list przyszedł, a właściwie kartka do redakcji i ten list, a właściwie ta kartka stała się zarzewiem dzisiejszego naszego spotkania. Zacytuję autentyk. Zatytułowane Bydlak Kuba Wojewodzki, telewizja TVN Warszawa, doszło. To dopiero początek. Okazuje się, że jeżeli chodzi o bydlaków, to jestem sam w TVN-ie. Zaczyna się tak. Ty brudna świnio, ty plugawy łotrze, jesteś jak wrzód na ciele kultury narodowej. Twoje wypowiedzi są świńskie, chamskie i bezczelne. Brak ci kultury i obycia. Po co się produkujesz, jełopie? Pisze autor. Życzę ci, z dużej litery, ale poprawione, abyś ogłuchł i zmarł w nędzy. Mała szansa. Niech cię dotkną ciężkie choroby, aby Polacy cię nie oglądali. I najważniejsze podpis: Polak katolik. Moi drodzy, wysłane z Kalisza, a na znaczku napis Bóg się rodzi, moc truchleje. No.